Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fikusek, a dzisiaj mam odcineczek z G T A. Generalnie czekajcie sobie jeszcze trochę podgłosić to G T A, bo ma chyba kurwa na zero. Tak będzie git. I tak, generalnie w dzisiejszym odcineczku wydajemy hajs. No, gruby milion kurwa, to jest plik miliardowy, człowieku, było mała. Generalnie tak, w poprzednim odcinku tuningowaliśmy właśnie taki oto pojazd i jestem w sumie z niego zadowolony, choć wydałem na niego milion, choć wygląda on naprawdę moim zdaniem zajebiście. Tutaj auta się powinno jeszcze wyjebać i zostawić takie najlepsze perełki, ale... Ale kurwa, ale nie? Okej, za mój ryj jest siedem tysięcy. Tu ten koleżka chyba sobie stoi i nic nie robi. Weźmy go. Tu taki szczołnia. Chodzi. Okej, ten mnie zabija, nie wiem czemu. Choć, kurwa, nie chciałem z nim deathmatch klepać. Ale dobra, idziemy go rozjebać. Generalnie tak, akcja jest taka. Akcja jest taka, że dzisiaj wydajemy duży plik. Ale najpierw to idziemy w sumie do swojego pojazdu. Nazwijmy. To jest kurde jebany lowrider. <laughs> Ale dobra, dzisiaj wydajemy hajs, ponieważ doszły nowe przecenki, nowe premie i tak dalej, więc zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo. Jeszcze kurde. Podejdźmy w ogóle w jakieś bezpieczne miejsce, tu wszędzie są kuźwa jacyś gracze, jakieś te. Jimmy odrzucił wyzwanie deathmatch, tylko chyba z sesji wyszedł. Dobra, tam jakiś awczy, to weźmy sobie killa, żeby mieć, wiecie, no, K D A musi się zgadzać, nie? Generalnie nauczyłem się skakać tym <laughs> lowriderem. Tam jest ważne. Okej, ten karabin nie jest jakiś mocny, ale też nie jest słaby. Ale dobra, weźmy stąd, wyjedźmy. I zaraz wam pokażę. Znajdź pojazd latający i przygotuj się. Wywalone w takie wyzwanka. Dobra, co będziemy dzisiaj robić? Może kogoś to ciekawi. Ponieważ tak, w Dynastii mamy biura na przecenie. Już możecie się domyśleć, co tu się będzie działo. Ale jeszcze zobaczmy inne rzeczy, tak samo jak na przykład Legendary Motorsport, co mamy tutaj ładną B M K, na którą też bym postawił. Arena, szkoda, że nie jest, bo w sumie chciałbym garaż arenę, ale nie ma tutaj nic. Zobaczmy Warstock, posadka nie jest, wyremontuj, to też mnie nie ciekawi. Tutaj nic za bardzo nie ma, a szkoda. Bo w sumie, o, jest wyprzedaż tego samolotu, ale to mnie nie interesuje zbytnio. Nie ma tutaj nic zbytnio, co by mnie przyciągnęło, żebym to zakupił. No w sensie, no są rzeczy, ale no nie ma przecen. Ja jestem biedakiem. Weźmy jeszcze, zobaczmy asortyment tu u Benego. No u Benego dawno nic nie było. Ciekawe mnie w sumie, co jest razy dwa, ale nie ma nigdzie napisane. Okay, mamy już pojazd latający, lecz piętnaście szesnaście milionów prawie.
Dzisiaj się będzie troszeczkę wydawać hajsu, więc kupujemy sobie akcję o nazwie Maze Bank, kurde. Czy chciałem mieć go zawsze? Nie, ale jak widziałem ten świetne mieszkanie. Kurwa, to kosztuje trochę. Hmm. Po co jest safe w sumie? Jakiś daje zarabiać? Nie wiem. Schowek na broń. Serio? <laughs> Ale gówno. To już są takie rzeczy, wiecie, przekrojone trochę. Weźmy to. Tu sobie tak coś można zrobić. Wystrój naszego Maze Banku można zmienić. W sumie coś mnie jakoś ciekawi w ciul. Kuźwa, to kosztuje taki pieniądz, że... Znaczy to ma garaż od razu w sumie. Trzeba będzie dokupić, co? Sprzedaj posiadłość zachodni Maze Bank i wybierz drugi. Dobra, dawać. Lecimy. Nie śpimy. Kup garaż. I tak, mamy garaż. Możemy sobie kilka poziomów dodać w garażu. To nie jest akurat na zniżce, co troszeczkę martwi. Bo kurde, <laughs> już takie coś kosztuje miliard. Weźmy sobie takiego rekinka. Jebnijmy. Ale tak, tak na serio. Czy jestem zaciekawiony zakupem takiego Maze Banku? Jeśli nie ma go na przecenie. No powiem, kurwa średnio. Ale mam nowy Maze Bank. To mnie ciekawi. Kurwa, ile trzeba przeklikać, człowieku. Dobra, ale nic nie kupujemy więcej. Zobaczmy Diamond Casino. Penthouse'y mnie interesują, nie ma nic w przecenie do penthouse'a. Tutaj nie ma nic na przecenie, już sprawdzałem. Tu nie ma nic na przecenie, tutaj też. <laughs> Chociaż mogli dać jakiś hajs. Kup pojazdy. No nie no. Jesteśmy na takie zabawki. No dobra, mamy Maze Bank. Spoko. Zawsze coś nowego, a nie taki stary. Tylko że nie da się więcej mieć rzeczy, bo mieliśmy tu niby mega bliziutko. Ale Maze Bank to Maze Bank. I jeszcze to taki trochę wizerunek pieniędzy. trzynaście i pół miliona dalej mamy. Nie jest to dużo w sumie, bo taki Maze Bank, same polepszenia z tymi garażami, co tam było, kosztowało kuźwa cztery miliony już, nie? Choć jeden garaż bym sobie zakupił. W sumie nie mam za bardzo tego miejsca na pojazdy. W sumie w ogóle nie mam miejsca na pojazdy. Ile kosztuje garaż? Jeszcze raz sprawdzimy, nie tutaj, tylko To tutaj. Odnów. Nie to. Tu garaż. Pół, pół, półtorej miliona. Oświetlenie. No jest w sumie taka duża różnica. Logo. Mam być szczery, to po co mi zwykłe logo? W sensie inne logo. No wnętrze. To jest chyba ładniejsze nawet niż to. Taniej. Okej, to jest duża różnica. To też jest fajne. Ale dobra, nie wiem, w sumie oświetlenie takie. Najbardziej mi się podoba. Lepsze co niż to. A dobra, kurwa, kupujemy. Już nie ma promocji. Jesteśmy bogaci. Jak coś, to się zarobi te pieniądze. Okej, mamy garaż, mamy ten. Więc w sumie to jeszcze mnie czeka. Jeszcze mnie czeka, wam powiem, ludzie. Zakup, kurde, chyba ten B M W, nie? Więc jeżeli byście chcieli odcineczek z Bejcy, piszcie śmiało. Co mnie zabiło? Niby on. Super. Ja mu strzelam pięćset magazynków na klatę, a on mi kurwa jeden pocisk, ja. Ja nie żyję. Nie no, ta gra nie jest dla mnie, kurwa, jeżeli chodzi o to, nie? Naprawdę, nie wiem, strzelam w typa, nic się nie dzieje. Ze snajperką biegnę. Człowieku. Dobra, ja wam powiem tak. Ja bym jakiś importa jebnął. Że teraz może coś się zwróciło. Hejsu. Nie da się strzelić. Aha, spoko, on ma jakiegoś aimbota. Dobra, za dwóch. Dobra, więc akcja jest taka, że chuj wie czemu mi głosy wy wyjebała. <clears throat> Ale druga akcja jest taka, że wjeżdżam sobie tą, tą furką tutaj do Maze Banku. I zobaczmy, jak to tu wygląda zajebiście. Kurwa, animację mamy. Prezentacja fury. Tak sobie tutaj siedzi. Albo puścić garaż, udać się do wyjścia, albo wejść do pojazdu. No wam powiem tak. <laughs> No to są fajne widoczki, jeszcze widziałem właśnie na necie. To jest kurde, zajebiście. Tak naprawdę nie wiem, czemu zakupiłem to. Może dlatego, że troszkę hajsu mam. I w sumie potrzebowałem jakiś jakiś, jakiś budynek, który daje mi właśnie garaż. Teoretycznie mogłem sobie kupić za sto tysięcy garaż gdzieś tam w Pizdowiu i mieć dziesięcioosobowy garaż i by, by było, byłoby to samo, co nie? Ale akcja jest taka, że nie chciałem byle jakiego, chciałem sobie to kupić, patrzę, przecena super, biorę. Może się okazać, że jeszcze wytwórnia będzie jakaś przeceniona, może Nie wiem, podjadę później, zobaczyć. No i co? No i będę szczęśliwy chyba, nie? Łącznie z eksportu mam tyle milionków, jakby kogoś ciekawiło. Nie jest to niby dużo, ale mało też nie. Za te pięć milionów to mogłem sobie pozwolić właśnie na Maze Bank z garażem i auto kupić. Tego Lowridera, o, na przykład, nie? Więc fajnie. Takie coś to ja lubię. Generalnie to bym się przejechał tym Lowriderem, ale chyba wsiadłem, wsiadłem, w sensie wsiadłem do, nie do garażu, tylko do wyjścia. <clears throat> A nie, jednak do garażu. Spoko. Tylko nie wiem, czemu nie ma kurwa głosów, nie? Gdzieś, nie wiem, kliknął Windows, coś tam. Nie wiem. Kurde, wam powiem. A to autko to już weszło na YouTube, nie? Tak teraz. W sensie jeszcze nie weszło, jak to nagrywam, ale... O, ten odcinek z G T A to jutro wstawię, nie? Więc coś jest. Nazwę to premia, coś tam. Nie wiem, jakieś to się wejdzie, nie? Wejdziecie pewnie na ten odcinek, co nie? Jak nie, no to trochę lipa. Generalnie tak. Podejście do małego Seulu. To jest, kurde, co tak blisko. Maze Bank oddaje się, co? Nie no. Pewnie takie, wiesz. Takie... Taki przypadeczek. Jedź za Kurumą. Zajebiście. Nie wiem, czy zdołam radę. By the way, śniegu nie ma, nie? To już pewnie też widać. Już z daleka było widać. Nie wiem, weźmy, jedźmy normalnie, bo nie chcę tym skaczącym pojazdem ten jakoś wykrywać. Ja nie chcę się z nim ścigać w sumie. No, fajne to auto. Różowe wszędzie. Milion na niego wydałem więcej niż na to, mniej niż na biuro, ale za dwanaście milionów. Co mogę kupić za dwanaście milionów? Wykrycie jest duże, nie wiem dlaczego. Za dwanaście milionów, co mogę jeszcze kupić? Teraz będzie milion na pojazd i pewnie na tuning też dużo wydam. Ale chcę mieć takie, wiecie, autko już do tego biura nowego mojego, który będzie takim kozaczkiem, nie? Bo tamte stare auto, tak wam powiem szczerze, już mi się przejadły. Teraz wolę jakieś kupować takie auta nowszych D L C, bo jest po prostu więcej zabawy, nie? W tuningu i można mieć coś dla siebie, a nie, że ty znajdziesz na ulicy dziesięć takich aut, co są czerwone, nie? Jak ty, bo nie możesz <laughs> nic innego zmienić. Więc temu właśnie chcę Pegassi jeszcze kupić, ten Ignus. Chciałbym kupić tą Bejca. Może coś się jeszcze wymyśli. A nie, mam wozy, niech tam zostaną. To ma być taki, wiecie, luksusowy, biuro luksusowe z garażem jednym. Mogę niby czekać na przecenę, ale nie chcę. Oczywiście po tym imporcie w sumie podjedziemy, zobaczymy jakieś premie, i tak dalej, i tak dalej.
Więc nie wiem, będzie chyba fajnie. No i zobaczę w sumie, czy są wytwórnie na przecenie. A jak nie, no to w komentarzu wam dopiszę, co dokładnie jest. Albo w opisie napiszę, co są za przeceny, promocje i gówno, cuda nie widać, wiecie, o co chodzi. Ogólnie ostatnio w G T A to często chcę coś nagrywać. Właśnie nagrywam to coś. Pewnie jeszcze ta B M W się pojawi. Jeszcze się pojawi taki motor, na którego czekam dosyć długo. Chyba będzie git content z G T A, wydawania szmalu. I się okaże, że będę biedakiem, nie? Ale spokojnie. Jakoś się da. Zawsze się da w sumie. Nie wiem, czym pójdziemy jakoś. Mogę sobie screena walnąć, ile ma hajs, ale to mogę z poprzedniego odcinka, jak tuningowałem ten pojazd. Tam sobie walnę i nie wiem, na Fanomon dam, że jestem rich bitch. Nie no, nie wiem, w sumie co ja gadam, tak wam powiem. I nie wiem, tak jakoś dziwnie się gra bez głosu, ale nie wiem, co się odwaliło. Mam wszystko niby ustawione, że mam głos. Okej, tu jest pojazd, którego muszę wsiąść, więc można oddać. Czy on wie, że ja do niego już mierzę? Chyba jednak wiedzą. Jakiś debil mnie pcha, kurwa jebana. Karni downa. Dobra, nie da się strzelać takim. Biorę pepance i się tak będzie bawić. Ten pepans ma taki mały damage, nie? Ale jest chociaż mega szybki. Tego co wywaliło. Akurat nie jest to trudne nic. Tutaj podjeżdżasz sobie wozem, lowriderem. Możesz skakać, unikać. Czemu nie mogę nic zrobić? Wypierdalaj, kurwa, z linii strzału. Okej. Teraz była fajna muzyka, nie? Ja nie mogę jej słuchać, bo to jest zlagowane. Tylko takiego pepanca mam, fajny skin. Żeby go zdobyć, trzeba mieć cztery misje dla Franklina zrobić właśnie z tym. Z tym czymś, kurde, jak to się nazywa? No, że wiecie. Te misje, co za nie jedno dostaniecie sto ka, jak zrobicie ten premium. Że musicie kogoś zabić na zawołanie w jakiś dziwny sposób, nie wiem, wysadzić go bazuką czy coś. Albo przejechać wózkiem golfowym. Takie misje, to jest zabójstwo przez telefon, na telefon, wiecie, o co chodzi. Okej, ale ten Ozyrys dosyć szybki, bo tak się nazywa ten pojazd.
I w sumie dosyć blisko mamy też tego. Nie wiem, jakieś albo mlaki, albo nie wiem. Że tu mam dwa metry do tego, żeby zacząć tę misję. Trochę sobie pojeździliśmy autkiem fajnym, nowym wczoraj. Trochę sobie poskakałem i jeszcze kurde ten. Mam do sprzedaży, kurwa mać, jestem debilem. Mam jeszcze miejsce dostawy kilometr od miejsca, gdzie znalazłem ten samochód. Nawet mnie nic nie goni. Oczywiście wszystko na solo sesji. Zajebiście, wam powiem. Kocham takie coś. Nie wiem, ile wydałem. Miałem siedemnaście milionów, nie? Teraz mam ile? Pierdolę, dwanaście coś? Na pewno miałem siedemnaście milionów. Nie, siedemnaście to miałem chyba z wczoraj. Wydałem milion. Ile ja wydałem hajsu? dwa miliony na to, milion coś na to. Jakieś trzy i pół miliona. Kurwa. Dobra, mnie ciekawi ten. Co się stanie, jak zadzwonię do mechanika? To będzie wyglądać. Okej. Okay. Garaż poziom pierwszy. To jest ten wóz. To dawać. Okej. A ja teraz się bym przejechał tym wozem. Tutaj zobaczyć, czy są przeceny na jakieś wytwórnie. Bo jeżeli są, to również zakupię sobie wytwórnię. Ponieważ taki miałem zamysł w ogóle dzisiaj. Ale tak patrzę, że Maze Bank jest. Patrzę, że w sumie z nami chciał ten Maze Bank. Później zobaczyłem sobie na necie, czy jak ten garaż wygląda. No i normalnie się zakochałem w tym garażu, więc postanowiłem, że muszę go mieć. Nawet jeśli nie mam zbytnio pojazdów. Bo szczerze powiedziawszy, to mam dziesięć pojazdów w jednym garażu, dziesięć w drugim, dwa jeszcze w takim jednym, co były, co były za darmo, ten garaż dwuosobowy oraz Kuruma w garażu od siedziby, nie siedziby, tylko w tym klubie nocnym, a w siedzibie mam motor jeden, Bati, więc spoko. Tak to wygląda z moimi samochodami, tylko że żadnym nie jeżdżę, tak naprawdę. Aktualnie, kurwa, gdzie wjechałem? No może dobrze. Aktualnie jeżdżę Only Batim, tak szczerze wam powiem. No chyba, że jakiś znajdzie mnie naprawdę ochota na jakiś inny pojazd. Ale tak to Bati, bo sobie mogę go na M przyzwać i to jest mega szybkie i temu chcę więcej motorów. Bo jak Bati rozwalę czy coś, to będę miał drugi. A pojazdy mam w sumie, żeby stały, tak naprawdę. Czasem mogę sobie nim przejechać się, nie?
Tak to wygląda. Kiedyś robiliśmy wjazd na garaż do samego, to teraz byśmy mogli do mnie zrobić. Bo już trochę ich mam. No ale dalej to nie jest duża liczba, tak naprawdę. Nie zbytnio nie używam żadnych. Nie wiem w sumie po co ja mam i po co chcę kupić B M W. No ale ja zakupię, żeby było. Pokażę wam sprzedaż, w sensie sprzedaż. Pokażę wam, ile stracę. Myślę, że będę miał wtedy dziesięć milionów. A za dziesięć milionów dalej mogę zrobić typu rzecz, w sensie typu rzecz. Zakupić sobie rzecz typu kosatka. Dalej bym mógł sobie zrobić helikopter jakiś. Wiecie, o co chodzi. A jakieś kaoperikę to bym w sumie sam sobie walnął, nie? Tam z siebie. Dzisiaj niby mam zrobić tego. Takie inne napady, więc trochę też sobie zarobię, ale to nie będą duże pieniądze. To bardziej takie napady pod free to play, w sensie free to play, fun to play. A chyba że z nami będzie coś chciał jeszcze nagrać. Mam nadzieję, że nie przeszkadza mu w ogóle to, że nie ma ża- żadnych głosów, nie? Oraz to, że nie zrobiłem cięcia, jestem trochę dumbem. W ogóle czekajcie. Dobra, chciałem znaleźć sobie jakieś premie, co są, ale nie jestem pewien, co dokładnie jest. I też w sumie nie widziałem, więc nie będę się udzielał zbytnio. Ale dobra, jadę sobie do... Do, do... Czemu ja jestem na bunkrze? W sumie tutaj mam to, więc <clears throat> się to nie zmienia zbytnio. W sumie bym mógł bunkier jeszcze sprzedać na koniec. Kończenie odcinka. Zajebiście, że mogę tu pojechać. Więc tak naprawdę nie wiem, pewnie <laughs> nic zbytnio twórczego z tego nie zrobiłem. Zrobiłem sprzedaż, zrobiłem to i tamto, więc w sumie nic nie zrobiłem tak naprawdę. Pokazałem ten garaż, w sumie nie okazały, ale fajne widoki były. Świąteczne choinki w ogóle, prawy. No, nie wiem, to jest tak bardziej zakupione pod to, żeby było po prostu, nie? Nie będę pewnie tam ani zbytnio spędzał czasu w tym, chyba że import-eksport trochę zacznę robić, bo w sumie jak było widać na początku, to w sumie zrobiłem import-eksport. A było puścić. Ale co? Nie, dobra, nie wiem. Rozgadałem z dupy. Nie, więc kupiłem to w sumie, nie wiem po co, żeby było, że ktoś miał, nie wiem, ból dupy, nie wiem w sumie. Nie ma przecen, więc nie ma też mnie tutaj w tym oto pomieszczeniu. Nie wiem, jak na przecenę to nic nie ma oprócz tego, tego Maze Banku i tak dalej. Jeśli ktoś nie ma biura, no to sobie może zakupić, ale wiecie, już chyba każdy ma. Ja tam miałem to najtańsze za darmo <clears throat> było, ale w sumie zakupiłem sobie coś nowego, nie? To jest zawsze coś nowego. Więc jest to spoko, ale wiecie. trzy i pół miliona nie chodzi tak o. Nie każdy sobie na to pozwoli. Też bym sobie na to nie pozwalał, ale jestem trochę teraz rozrzutny. Pewnie będę żałował i będę chciał sobie do, do zbierać dalej te pieniądze.
Jakieś trzy i pół milionka sobie tak wbić. Jeszcze mnie auto czeka, tuning i w ogóle. Kolejny hajs idzie w dupę. Okej, mam w towarze dziesięć tysięcy, sto tysięcy, sorry. dwieście tysięcy w Los Santos, ale jestem na solo sesji, bo ja tak się boję się tak naprawdę sprzedawać tego, bo ostatnio jak to miałem, to wylosowało mi pięć samochodów, w sensie cztery, więc to nie jest chyba nic fajnego. Właśnie, można jeszcze jachty zobaczyć, czy tam te ceny. Właśnie teraz mi wyskoczyło. Albo tutaj samoloty jakieś? Lotnie. Ten ładnie wygląda. Tu ten też jest fajny, pięć milionów. No drogo jest, nie? I Frogger jest za darmo. Nie wiem, czego mam. Prawda? Nie wiem. Okej, ale tutaj nic nie było. Zobaczmy jeszcze ten drugi. Z łódkami. Okej, Super Galaxy. Kurwa. Zajebiście. To jest za darmo, ale to już było. No tak naprawdę nic nie ma. Nic nie dodali. Bardziej bym powiedział usunęli. Bo usunęli śnieg, usunęli tam. Już nie można kupić tego pojazdu. Tuningowaliśmy, usunąłem go na kanale. Nie pamiętam jak się nazywa. Okej, okej. Łączny dochód. Już fajne pieniądze w sumie są. Weźmy ten. Sprzedajmy towar za dwieście dziesięć tysięcy. Nie wiem, ile się pojawi pojazdów. Boję się trochę, że znowu cztery, przez to, że mam solo sesję. To jest takie wyłączenie graczy. Okej, mamy jeden pojazd, nie cztery. To się szanuje. To mi się już podoba. Jakie mam sprzedaże, w jakich lokacjach. Mam tutaj, więc najpierw zacznę od tych, ponieważ wydaje mi się, że już tą sprzedaż miałem w tych punktach. Może mi się pojebało, ale chyba tak było. I to było tak właśnie, że najpierw te z lewej się robiło, później się jechało na te z prawej, ponieważ przy prawej krawędzi się również zrespił piąty punkt. Więc w sumie łatwo powinno być. Powinno być, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Później do Los Santos, Vegas, czy jak to się to nazywa, mogę podjechać. Czy można tam to auto z importu sprzedać, ale się tego boję na solo sesji, bo wiem, jak to było. Okay, teraz każdy mnie widzi, ale nie są to na szczęście boty. Więc ten... Nie wiem, w sumie zakończyłbym już teraz odcinek i to tyle by było w sumie, nie? <laughs> Nie wiem, kurde. Odcinek z dupy, patrzę promocję, okej, spoko. Opowiem coś o nich, zakupię coś i kurde, w sumie tyle, nie? Wiecie, to się skończyło już, że sprzedaję bunkier solo. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, suba, dzwona i nara.